Szkoła Podstawowa numer jeden w Choczni tradycyjnie już w dniu jedenastego listopada zorganizowała turniej tenisa stołowego o Puchar Niepodległości. W zawodach udział wzięło siedemdziesięciu trzech zawodników, a turniej rozgrywany był w dziesięciu kategoriach.
Tomasz Piekarczyk, Alfa i Omega tenisa stołowego w naszym regionie. Panie Tomaszu, który to już raz z okazji jedenastego listopada?
Po raz czterdziesty dziewiąty spotykamy się tutaj w Choczni, żeby rozegrać otwarte Mistrzostwa Powiatu Wadowickiego w tenisie stołowym.
Skąd przyjechali zawodnicy?
No mamy tutaj zawodników z najbliższych miejscowości Chocznia, Wadowice, ale mamy też e, zawodników z dalszych regionów. Mamy zawodników ze Skawiny, z Piotrowic, z innych tutaj z ościennych powiatów e, też e, mamy gości troszeczkę z dalsza.
A mistrzowie w swoich kategoriach wiekowych?
No mamy tutaj kilku zawodników, którzy są w tej chwili w ścisłej czołówce, w ścisłej czołówce Polski. Jest Zuzia Piekarczyk, która w swoim roczniku w Polsce jest w tej chwili najwyżej klasyfikowana.
Niech pan może doda, że to córka.
No tak, jest to, jest to córka, w tej chwili mówię, mieszka w Inwałdzie, reprezentuje klub Bronowianki Kraków. Jest też Zuzia Bezak ze Skawiny, jest to brązowa medalistka ostatnich mistrzostw Polski w grze podwójnej w kategorii żaczek. To są takie dziewczynki, które można powiedzieć są w ścisłej czołówce województwa, a nawet Polski.
A jak pan ogląda tych adeptów, jakiś kolejny kandydatów pan widzi?
No jest tutaj, mówię, kilku, sporo zawodników, mówię, e, zrzeszonych, mówię, tak można powiedzieć, jest pół na pół zawodników zrzeszonych i amatorów. E, jest, mówię, kilku dobrych chłopców tutaj e, z klubu e, macierzystego, też można powiedzieć ze Skawy Wadowice, tak, którzy też e, w swoich kategoriach w, w województwie też są e, w jakiejś tam może nie w ścisłej szpicy, ale też w czołówce e, województwa. Są zawodnicy też ze Skawiny, e, którzy, którzy też tam w województwie odgrywają znaczące role. Także no, mamy tutaj takich zawodników w tych najmłodszych kategoriach, którzy rokują, że w przyszłości y, może z nich być y, jakiś dobry materiał na tenisistów.
Zobaczymy może kogoś na olimpiadzie.
No, miejmy nadzieję.
Panie dyrektorze, nie pierwsza duża sportowa impreza w pana szkole. Najbardziej usportowiona szkoła w regionie?
No, na dzień dzisiejszy myślę, że jedna z najbardziej usportowionych szkół tu w naszym powiecie, powiedzmy.
No bo nie tylko tenis stołowy, ale również inne dyscypliny też.
No, tak, piłka nożna głównie po tenisie stołowym.
Ta hala to w sumie pana dziecko, no już ma paręnaście w sumie lat, ale przypomniał pan może by tą historię, jak ta hala była budowana, bo o ile się orientuję, projekt był zupełnie inny, to była wtedy potężna, potężna awantura, żeby powstała hala z prawdziwego zdarzenia.
No i powstała hala z prawdziwego zdarzenia, przy czym nie do końca te moje oczekiwania zostały spełnione, ponieważ jeszcze była możliwość na górze, tam gdzie są trybuny, wybudować pokoje dla sportowców i można byłoby przez okres wakacyjny czy ferii organizować tutaj w naszej szkole obozy dla sportowców.
No ale pierwotny projekt był dużo, dużo mniejszy.
No pierwotny był, w czasie budowy e, następowały tutaj zmiany, także szkoda, że się nie udało, bo w tej chwili tam ponad sześćset metrów kwadratowych e, powierzchni jest bezużytecznej, a można było to zagospodarować.
Pan dyrektor to mówi dość dyplomatycznie, a to nie tak wyglądało, to było projekt dużo, dużo mniejszy, natomiast wywalczenie tego, że ta hala ma obecne wymiary, to była jedna z większych polityczno-społecznych awantur w tamtych czasach w naszej wadowickiej gminie.
Mnie nic na ten temat nie wiadomo.
Panie dyrektorze, dlaczego akurat tenis stołowy? Bo tenis stołowy tutaj już, no prawda, to już kilkanaście lat.
Kiedy w latach dziewięćdziesiątych jeszcze byłem dyrektorem w szkole podstawowej numer dwa w Choczni, tam była taka tradycja związana z tenisem stołowym i tą tradycję kontynuujemy tutaj w Choczni Dolnej. Także Tomek Piekarczyk jeszcze jako uczeń, grając tam w Choczni Górnej, przyszedł do pracy do nas tutaj w charakterze nauczyciela W F u i również tu młodzieży w Choczni zaszczepił tenis stołowy. Także kontynuacja tych tradycji choczeńskich jest dalej kontynuowana.
Sprzętu wam nie brakuje.
No jak widać, sprzętu tutaj jest dość na sali, także tutaj wszystkie zawody organizowane przez Szkolny Związek Sportowy są organizowane na sali gimnastycznej w Choczni. Mamy możliwość rozłożenia dwunastu stołów i, i swobodnie można rozgrywać zawody rejonowe czy nawet zawody finały wojewódzkie.
Na korytarzu szkolnym można zauważyć, że o ile tam jakiegoś podręcznika uczniowi brakuje, to praktycznie z każdej, z każdego tornistra wystaje rakietka szkolna.
No w tej chwili zostały zlikwidowane ze względów bezpieczeństwa stoły z korytarzy i grać mogą najwyżej uczniowie tutaj na sali gimnastycznej. Także ta tradycja grania na przerwach to zniknęła w szkole ze względów bezpieczeństwa. Natomiast na W F-ach tutaj pan Tomek Piekarczyk propaguje granie właśnie dalej w tenisa stołowego.
A imię?
Wiśniewski Mateusz, on jest ze Stanisławia, tak?
Mateusz. Tak.
Ze Stanisławia, gra w piłkę też.
Jak długo już uderzasz paletką?
Hmm, chyba dwa lata.
A największe osiągnięcie pamiętasz?
Nie.
Jest w tej chwili czterdziesty dziewiąty był na, na ogólnopolskim i jest czterdziesty szósty, dziewiąty najlepszy w, w Polsce. W Żaczkach, w Żaczkach.
To nic dziwnego, że Jacek Wójcik wie o tenisista wszystko, sam kiedyś grał w tenis stołowy. Panie Jacku, bo początek tego turnieju to pana zasługa.
No to już jest od siedemdziesiątego roku, prawie trzydzieści coś trzy lata graliśmy w Gorzeniu, a teraz pan y, Dyrektor Mastek przejął ten, ten turniej i od tego czasu prowadzi już tutaj. Także właściwie to jest czterdziesty dziewiąty turniej. W przyszłym roku będzie pięćdziesięciolecie ten, tenisa w Wadowicach w ogóle, turniejów i w ogóle.
A jak długo pan jest związany z tenisem stołowym?
No, właściwie to jak zacząłem pracować w, w, w Gorzeniu od siedemdziesiątego roku. Założyłem sekcję, zaczęliśmy grać do C klasy, B klasy, A klasy, potem żeśmy weszli do trzeciej ligi. No później dałem sekcję do Kozińca, grali w Kozińcu, yy, sześć lat, grali w drugiej lidze, no ale potem się to rozpadło, druga liga, tam nie było pieniędzy, no i, i po prostu rozleciała się. Ja, ale ja byłem przezorny i założyłem sekcję przy Skawie. Zaczęliśmy trenować od piątej ligi, no i weszliśmy sporo.
No ale pan też grał przecież.
No, no, to ja, ja dzisiaj też grałem, na każdym turnieju jestem.
Do dzisiaj gra pan Jacek.
Ja już tu prawie czterdzieści dziewięć lat na każdym turnieju jestem i grałem.
I ma pan następcę.
No, no wnuka, mojego wnuka Karola, który robi postępy i no myślę, że będzie tak gdzieś na najbliższym turnieju Skrzatów powinien być w pierwszej czwórce, naj, naj, najgorszym wypadku, bo dobrze gra. Gra.
Gratuluję, ładnie. I pierwsze miejsce zajęła Zuzanna Bezak.
Indywidualnie w poszczególnych kategoriach zwyciężyli Amelia Młynarczyk z Piotrowic i Mateusz Wiśniewski ze Skawy Wadowice. Młodzicy Zuzanna Bezak ze Skawiny i Robert Żydek z Choczni. Kadeci Zuzanna Piekarczyk z Bronowianki Kraków i Paweł Gałuszka ze Skawy Wadowice. Juniorzy Natalia Tuleja ze Skawiny i Kamil Wodniak ze Skawy Wadowice. I seniorzy Zuzanna Piekarczyk z Bronowianki Kraków i Kamil Wodniak ze Skawy Wadowice. W punktacji drużynowej zwyciężyła drużyna Skawy Wadowice, drugie miejsce Olimpia Chocznia, a miejsce trzecie drużyna ze Skawiny.
Ja wygrałem bez przerwy teraz, bo, bo nie ma gdzie ćwiczyć.